Cześć, witajcie. Dzisiaj prezentacja podkładki pod myszkę, dużej podkładki od Genesisa Carbon pięćset wersja Maxi i to wersja logo, czyli taka podstawowa czarna podkładka z niewielkim logo, która kosztuje rozsądne pieniądze, bo jakieś pięćdziesiąt złotych, do tego jest wodoodporna, jest naprawdę duża. Nie jest to niestety wersja Flash, która mi się osobiście najbardziej podoba, ale być może uda mi się też ją załatwić do testów. Dokładne ceny tej podkładki macie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was na prezentację. Zaczynamy. Przed nami podkładka Genesis Carbon pięćset w wersji Maxi i w wersji logo. Jest kilka wersji, dokładnie o co chodzi zobaczycie, jeśli te <laughs> wersje przyjdą do testów. Mamy tutaj wersję Speed, jest to podkładka o maksymalnym rozmiarze. Ten rozmiar to dziewięćset milimetrów szerokości, czterysta pięćdziesiąt milimetrów wysokości i grubość to dwa przecinek pięć milimetra, więc taka troszkę niestandardowa, bo ani to dwa, ani to trzy milimetry, ale no, jest taka odpowiednio gruba, żeby komfortowo się używało. Zalecenia myszki optyczne, jak i laserowe. I mamy podkładkę typu Speed z wodoodpornością, którą za chwilkę też sprawdzimy. Jak widzicie, podkładka jest naprawdę duża. Nawet jak mamy wielką klawiaturę, to miejsca na manewrowanie myszką jest więcej niż potrzeba i ta myszka przemieszcza się tutaj niezwykle lekko, ponieważ powierzchnia typu Speed taka właśnie jest, że myszki się po niej praktycznie ślizgają. Akurat mam tutaj widoczny keypad Genesis, który niedawno był recenzowany. No i myszkę, która niedługo też będzie miała swoją recenzję, niedrogi gryzoń. Natomiast co do samej podkładki. Podkładka od spodu ma solidną warstwę gumową, dzięki czemu bardzo dobrze trzyma się podłoża i też szybko się prostuje z racji dobrej jakości materiału. Prawy górny róg zajmuje niewielkie logo Genesisa, które w niczym nie przeszkadza, więc generalnie całą powierzchnię mamy czarną. Jest to materiał, który jest naprawdę śliski, porównałbym ją nawet do podkładki HyperXa, którą bardzo lubię, której dużo używam. I zobaczmy teraz, co z tą wodoodpornością właściwie tutaj, czy ona faktycznie występuje. O, jak wylewam wodę, to już widzę od razu, że jest pełna wodoodporność, taka jak lubimy. Zobaczcie, co z tą kroplą się dzieje. To się po prostu nam po tej podkładce przemieszcza, więc jest bardzo łatwe do zebrania. Jakbyście nie wiedzieli, jak zadbać, jak wyczyścić podkładkę pod myszkę, to macie playlistę podkładki pod myszkę i pierwszy film. Zobaczcie, ta woda ode mnie ucieka, wręcz ona super się tu wchłania. Jak to przetrę suchą częścią ręczniczka, to jest naprawdę sucho. Myszka ponownie może po tym śmigać, nawet nie przycina, nie zatrzymuje się na chwilkę. Więc ta podkładka ma powierzchnię bardzo dobrej jakości, wodoodporną, bardzo ładne, porządnie zrobione obszycia na bokach, co oczywiście zapewnia tej podkładce bardzo dużą trwałość. No i na koniec może jeszcze zróbmy mały test precyzji sensora w wykonaniu tej właśnie myszki. Dobrze, zobaczmy, jak ta myszka się tutaj na tej powierzchni zachowuje.
No i powiem Wam, że sensor pracuje tak jak powinien. Ruchy są gładkie, bez zakłóceń. Po prostu dzieje się to, co chcemy. A więc wiemy, że powierzchnia jest wysokiej jakości i sensor tutaj pracuje jak najbardziej poprawnie. Pomimo tego, że przed chwilą rozlewaliśmy wodę, a i tak ta podkładka działa jak trzeba. No dobrze, krótkie podsumowanie. Jak to na Genesisa przystało, podkładka rozsądna cenowo, a do tego dobra jakościowo. Wytrzymała, solidna powierzchnia, do tego wodoodporność. Są odpowiednie cechy, cena nie jest zbyt wysoka, więc myślę, że podkładka jak najbardziej warta polecenia. Pamiętajcie, aktualne ceny w linku w opisie filmu, a na dzisiaj to będzie wszystko. Jeśli film się spodobał, zasubskrybujcie kanał, będę wdzięczny. Pozdrawiam Was, cześć!